Podpisany egzemplarz.
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta. Jak widzicie, aktualnie wracamy tak naprawdę z centrum Polski, bo podpisaliśmy tam, a w zasadzie ja podpisałem bardzo, ale to bardzo ważny dokument. Jak widzicie, mam również nowe auto, jest to kabriolet, bo już jest lato, więc wypadało zmienić po prostu na coś bardziej rześkiego i mamy po prostu teraz aktualnie kabrioleta, ale nie o tym w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku zachodzą bardzo duże zmiany na kanale, bo przeprowadzamy się do nowego domu. To znaczy, oni jeszcze o tym nie wiedzą, bo tak naprawdę podjąłem sam tą decyzję, że przeprowadzamy się do nowego domu, więc oni zostaną poinformowani o tym tak naprawdę z minuty na minutę i zostaną poinformowani, że będą musieli porzucić swoje dotychczasowe życie i przeprowadzić się ze mną razem do Warszawy, no albo odejść z kanału. Także bardzo ciekawi mnie ich reakcja, jak zareagują na to. Sam jeszcze nie wiem, jak ja bym zareagował na coś takiego, że zostanę z dnia na dzień poinformowany o tym, że muszę porzucić swoje dotychczasowe życie i przeprowadzić się do miejsca oddalonego tak naprawdę o 500 km od obecnego mojego miejsca zamieszkania. No cóż, reakcja będzie w każdym razie bardzo ciekawa, ale jeżeli ty, tak do ciebie mówię, jeżeli ty jesteś nowy na kanale, to taki sam czerwony przycisk, jaki widzisz na mojej twarzy. Ja nie mogę za bardzo tutaj pokazywać paluszkiem, bo prowadzę i boję się, że wjadę na czołówkę. Widzicie tutaj na mojej masce. Także kliknijcie taki sam przycisk tam na dole i dołączcie do najszybciej rozwijającego się kanału w Polsce. No a my cóż, wracamy, informujemy ich o tym, tylko nie wiem jeszcze, w jaki sposób to zrobię, ale na pewno będzie to zjawiskowy sposób. No i cóż, najbardziej ciekawi mnie ich reakcja, także nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Państwa do oglądania. Dobra, jestem już pod domkiem i powiem wam, że ta decyzja o nowym domu, a w zasadzie rezydencji, została podjęta tak naprawdę z dnia na dzień, bo będąc w samym centrum Polski nie sądziłem o tym, że będę chciał podpisać umowę, ale po prostu obejrzałem ten dom i powiedziałem, okej, biorę go. No i cóż, umowa jest podpisana. Może ze względu na to, że bardzo nam przeszkadzały tutaj dzieci, które przychodziły pod bramę, tam nie będzie takiej możliwości, bo sama działka ma 100 tysięcy metrów kwadratowych, więc działka jest po prostu przeogromna, jest wielkości parku, standardowego parku, który jest po prostu w miastach. Także nie będzie możliwości nawet podejścia pod nasz dom, co umożliwi po prostu sprawę taką, że nikt nam nie będzie przeszkadzać w nagrywkach. No i dom jest przede wszystkim dużo, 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 dużo większy i pomieści nas wszystkich bez problemu. Karinka już czeka na mnie pod domem, macha. Szczerze, przyzwyczaiłem się do tego domu. Tak szczerze, przyzwyczaiłem się do tego domu. No będzie mi smutno go zostawiać. No ale cóż, no trzeba się rozwijać, trzeba podejmować mocne kroki, nawet jeżeli ich się do końca nie przemyśli. Także no już nie ma odwrotu, umowa została podpisana, dom jest nasz. Karinka,
No jestem, jestem, prawie wpadłam. Ładny kotek?
jak podoba się nowa furka?
A podoba ci się nowy kotek?
Jak nowy kotek?
Furka taka? Co to jest za marka?
BMW.
BMW?
BMW, no.
To Wiolka lubi BMW, Wiolka jest blacharą.
W sensie, że co, że każda, która się podoba BMW, to jest blachara?
Znaczy, no ja wolę Audi albo Mercedesy.
Uff, na bogato, tak? Wolisz? Ale Jaszurowi pewnie się spodoba. Tylko gdzie on jest w ogóle? Od 4 dni ode mnie nie odbiera.
No on, wiesz, z Wiolą mają kryzys w związku.
Naprawdę?
No.
A słuchaj, propos kryzysu, to zaraz będę musiał coś o czymś wam powiedzieć.
O czym?
No zaraz się dowiecie. Wszyscy są?
Jesteś w ciąży?
Chyba tak.
Co tak długo myślałaś nad tym?
No bo tak przeliczałam sobie w głowie, kto jeszcze jest z nami.
No to co, Karinka?
Witamy cię w naszych skromnych progach.
Aha, czyli w moich skromnych progach, dobra.
Tak, powinniśmy cię przywitać
Wróciłem! Czemu nikogo nie ma?
Na tarasie są.
Siema!
Siema!
Elo.
Jo, ale to nie dam ci.
Dawaj, żółwika.
Nie przez próg, już, do przodu. Mam dla was mega niespodziankę, ale muszę was poinformować, nie teraz, ale muszę was poinformować z osobna.
Aha, no tak. Tak szybko wróć. Teraz mi dasz?
Siema, dredziasty. Witam ciebie.
O, ty świnio.
Co?
Co tak szybko wróciłeś?
Dobra, idź stąd.
Czemu tak szybko wróciłeś?
Jak szybko? 4 dni
No nie miał...
Powiem
mnie nie było.
Myślałem, że trochę dłużej.
ci tak, tyle wrażeń, tyle rzeczy, jak ciebie nie było, tyle niesamowitych przygód.
No jak zwykle pił, a co innego robił.
Nie, po prostu podbijałem Warszawkę
<laughs>
Podbijałeś
bez ciebie.
I pił.
Warszawki. Gdzie jest Jaszczur?
Z alkoholem.
Powiedz mi, Wiolka. O 4 dni ode mnie nie odbiera.
Nie odbiera telefonu, ja od ciebie też nie odbierałem.
Weź, ode mnie też nie odbiera.
<laughs>
To jest żałosne zachowanie jego, po prostu jestem...
Ale wy się pokłóciliście, czy co? Już nie macie romansu?
Weź, ja nie będę teraz o tym mówić.
Drama, koniec związku, jak przykro. To jest ciężkie tematy, to są ciężkie
To jest żałosne. To jest żałosne, co
Nie, nie ma końca
tematy, których nie
on wala. To jest
związku, nie ma końca.
trzeba poruszać w internecie.
żałosny typ, po prostu żygam na niego.
Czy moje uszy dobrze słyszą?
Siema!
Tak! Przyszedł kamerzysta do domu!
Ja na kiblu siedzę, nawet się nie podtarłem dobrze. Witaj!
Weź, no, weź te ręce, weź te ręce.
Witaj!
Dobra, nie podchodź, nie podchodź.
Muszę każdego z was o czymś poinformować, bardzo ważnym, ale musicie być osobno.
Co właśnie, co tam?
Czekam, mów, mów,
Dlaczego?
Kto chce być pierwszy?
teraz, teraz!
Co, jakieś laski?
Mów teraz!
Odpowiadaj.
Co ty tam robiłeś?
Nie mogę powiedzieć.
Po co ty tam byłeś?
Jakieś laseczki mi przywiozłeś?
Nie, muszę poinformować was o czymś bardzo ważnym,
Nie, tym razem nie.
No, a po co ty tam
ale musicie być,
To gadaj
byłeś?
każdy musi być z osobna.
no, a nie.
No to wiesz, co jest dla mnie najważniejsze.
A będzie Ameryczka? Będzie Ameryczka?
A nie przywitałeś się z najważniejszym członkiem naszego...
Czy nie będzie Ameryczki?
Drużyny, dobra, no gdzie on jest?
Naszego...
<laughs>
Naszego teamu! <laughs>
Ale jaki, że świń?
No patrz, patrz, jakie dziury porobił.
Jest? O Jezu, co ty szarżujesz tu, tak? Świń, świniaku. No dobra, no to cóż, no. Kto chce być pierwszy?
Ja.
Ty chcesz być pierwszy?
No tak.
To ja druga.
Bo jestem niecierpliwy bardzo.
Ja druga.
Ja też jestem niecierpliwy, mogę poczekać.
Powiedz mi, że to będą jakieś dziewczyny, powiedz mi.
Tylko nie mogę ci tego powiedzieć, tylko nie możecie powiedzieć następnej osobie, bo każdy musi mieć nagraną reakcję osobno.
Ale to będzie coś żywego? Coś, jakaś niespodzianka?
Nie.
Jak będziesz pierwszy, to...
Może świnka?
Nie możesz powiedzieć. Nie możesz powiedzieć.
Do pary.
Nie mogę powiedzieć reszcie.
Nie możesz, bo będziesz ostatni wtedy.
Kupiłeś mi auto?
Nie, dobra, nie powiem.
Ej, bo zaraz ci te deski
<laughs>
Ile dziewczynek masz dla mnie?
Nie, to nie są żadne dziewczynki. Siadaj, stary, muszę ci opowiedzieć. Zbiję cię to z nóg. Mówię ci, zbiję cię to z nóg.
Co ty gadasz?
Nikt nie podsłuchuje? Nikt nie podsłuchuje.
Co mnie mogło zbić z nóg? Mnie by mogło...
Siadaj lepiej. Uważaj, ta informacja cię zbije z nóg. Po prostu cię zbije z nóg.
Dobra.
To jest gruby temat, bardzo gruby temat.
Ile dziewczyn?
Podoba ci się ten dom?
No, dom jak dom, no.
Dom jak dom. Dom jak dom, no jesteś pewny.
Znaczy, no, to jest nasz kochany dom, nie?
No dobra, nie. No dobra, nieważne.
W każdym razie.
W każdym razie wyprowadzamy się stąd, lecimy do rezydencji, 500 km stąd. Musisz zostawić swoje dotychczasowe życie, totalnie zostawić swoje dotychczasowe życie. To, co było do tej pory, wyprowadzamy się stąd, mamy nowy dom.
Jak? Gdzie?
500 km stąd. Nie mogę ci pokazać, powiedzieć lokalizacji, bo to nagrywam i będą znali adres.
Ale na ile się wyprowadzamy? Miesiąc? Dwa? Ile?
Na długo.
Ile? 500 kilometrów stąd?
500 km stąd. Musisz zostawić swoje dotychczasowe życie i po prostu jedziesz albo nie jedziesz. No masz dwie opcje. Albo jedziesz, albo nie jedziesz.
Nie no, wiadomo, że Z wami chcę jechać, ale stary, tutaj tu jest nasz ukochany dom, tu jest tyle wspomnień, widzowie kochają ten dom, no.
No ale co w związku z tym, że kochają ten dom? No człowieku, trzeba się rozwijać. Trzeba zostawić wspomnienia za sobą i przejść.
Ale jak ty sobie wyobrażasz się wyprowadzić stąd, z naszego ukochanego miejsca, no?
No stary, nagrywamy tutaj, znaczy ja nagrywam tutaj ponad 3 lata, ty nagrywasz tutaj 2 miesiące, jesteś tutaj najkrócej, więc nie rozumiem twojej reakcji totalnie.
Ja nie rozumiem ciebie, że tobie to tak przychodzi łatwo.
W sensie?
No to ta wyprowadzka, tak jak mówisz. Ty to mówisz w ogóle bez żadnego zająknięcia.
No to jest tylko dom. To jest tylko dom.
Jak tylko dom, tutaj są wspomnienia, stary. Ile tu nagrywałeś czasu?
No długo.
O Boże.
Ale to jest totalnie... Słuchaj, no tu był...
500 kilometrów?
No ale nie oszukujmy się, to był problem, ten dom był za mały. Nie mieściliśmy się tutaj wszyscy.
No ja rozumiem, no. Nie ma co, tamten dom jakiś będzie, jak on będzie.
Ale spodziewałem się troszeczkę lepszej reakcji. Tamten dom jest totalnie wypasiony.
No to nie chodzi o to, że jest wypasiony, to chodzi o to, że tutaj są wspomnienia, no tutaj jednak, tutaj tyle nagrywaliśmy, no tyle się działo.
Co ty gadasz, człowieku? To jest tylko dom.
Nie wiem, no jak chcesz, kurde, no.
Wiesz co będzie na plus?
No.
Będzie dużo dziewczynek. <laughs> Dużo dziewczynek.
No dobra, no.
To już lepiej, tak?
Trochę lepiej, ale...
No już widzę, że się uśmiechasz. <laughs> To już dziewczynki cię przekonują, tak?
Trochę przekonują, ale no.
No dobra, w każdym razie, stary, nie możesz...
Jestem zmieszany, nie?
I jedziesz, tak?
No tak, jadę na pewno, no na pewno jadę, no chcę jechać z wami, no. Ja najlepiej bym chciał zostać z wami tutaj, ale no już trudno, no.
Czyli zgadzasz się, jedziesz z nami, zostawiasz swoje dotychczasowe życie i jedziesz z nami.
Tak, tak, zgadzam się. Tak.
Gruba, gruba decyzja.
Mam nikomu nie mówić na razie.
Masz nikomu nie mówić.
O Boże.
Teraz Wiolka albo Karina.
No dobra.
Tylko stary, pamiętaj, nie wyjadaj się, tak?
No okej, no.
A cieszysz się chociaż trochę?
No jak mają być tam dziewczyny jakieś, no to tak, no ale no. Nie musiałbym zobaczyć ten dom, wiesz co chodzi.
Jest totalnie wypasiony. Zobaczymy go za 10 dni jakoś. Także jeszcze masz tutaj, możesz się nacieszyć tym miejscem. Dobra, stary, za długo już ta reakcja twoja trwa.
Dobra, dobra, wyłącz już tą kamerę.
Dobra, kto chce być następny?
Ja?
Co ma taką minę?
Chodź tu.
Co się stało?
Co ma tak?
Co się stało? No co?
Zrobiłeś mu coś?
Co ty mu powiedziałeś?
Nic mu nie powiedziałem.
Ej, ale to są złe czy dobre wieści, to co powiedział?
No ale dobra, masz nic nie mówić, nie?
Mów mi teraz! Co?
Kamuś, co ty mu powiedziałeś?
Co nienormalne?
Nic mu nie powiedziałem, no niespodziankę.
To jest tak wiadomość?
Dlaczego on jest
Nie wiem, dlaczego jest smutny.
Co powiedział? Czemu jesteś smutny?
Dlaczego jest niespodzianka, jak on nie jest w ogóle nawet wesoły?
Czemu jesteś smutny?
Nie wiem, ty wydaje mi się, że się ucieszysz. Karinka też mi się wydaje, że się ucieszy.
Dobra, chodź, bo ja muszę...
No.
No czy odpowiadasz?
No to nie jest niespodzianka, nie rozumiesz tego?
Ja muszę wiedzieć, chodź, idziemy.
To nie jest niespodzianka, tylko to jest kara!
Jak nie jest niespodzianka? Jaka kara?
No i czemu?
On gada głupoty, dredziarz.
Znowu prankujesz?
Nie, nie prankuję.
Znowu
Nie
Prankuję!
prankujesz?
prankuję, no nie.
Co, znowu? Ledwo przyjechałeś i na pierwszy dzień pranki? Tak się nie robi. To jest wbrew zasadom youtuberów. Tak się nie robi na starcie jakieś pranki dziwne.
Ale ja już się boję teraz.
Nie przywitałeś się już prank?
Dobra, Wiolka, chcesz iść ze mną?
No i idę. Ja muszę zobaczyć.
Co ty robisz? Co ty robisz?
Kamerzysta, możesz sobie nie wchodzić tutaj nawet dzisiaj, no.
Co kombinujesz? To jest podejrzane.
Że co?
Jak chcesz. No to sobie nie wchodź do domu jak chcesz.
Ja się dowiem.
Dobra, Wiolka, jesteś gotowa? Bo ja jestem gotowy, ale to bardzo, bardzo.
A co to jest?
BMW!
Ojeju! To dla mnie? Ojeju! To jest to niespodzianka? To dlaczego on się nie cieszył?
Nie, to nie jest niespodzianka. To jest po prostu auto.
A, ale dla mnie niespodzianka, no mniejsza. Wzięliśmy... Dobra, mów, o co chodzi.
Tutaj chcesz, żebym ci powiedział?
A gdzie?
No to chodź tutaj niżej, żeby nikt na pewno nie słyszał.
Dobra.
Siadaj na masce.
Dlaczego mam usiąść tam? No dobra, mów!
No siadaj na masce, bo cię ta informacja zbije z nóg.
Dobra, ja sobie dam radę, mów.
Spokojnie, tu nie ma żadnego podtekstu. Słuchaj, podoba ci się ten dom?
No, taki dom, no co mam ci powiedzieć?
Dom, dom jak dom.
No dom jak dom.
W sensie nie masz tu żadnych wspomnień, nie masz tu...
No ja tutaj długo nie nagrywam, więc co ja tu mogę...
No pół roku, Wiolka. Pół roku będzie ponad.
No więcej nawet, to przecież my wcześniej już zaczęliśmy nagrywać, no ponad rok nawet, nie?
No, ponad rok nawet.
No ale no, ja się tak jakoś nie mam przywiązywania się, wiesz co, do innych rzeczy. Nie przywiązuję się.
Słuchaj, musisz zostawić swoje obecne życie i przeprowadzić się 500 km stąd, do rezydencji.
Już zostawiłam dawno.
Wziąłem rezydencję.
Nie.
Naprawdę.
To jest prank.
Nie, to jest...
Nie, ty prankujesz, to jest niemożliwe.
Naprawdę,
Ja się namawiałam na to, ale ty nie chciałeś.
mówię ci, że kupiłem rezydencję.
Naprawdę?
Naprawdę.
Naprawdę?
Naprawdę.
Przeprowadzałeś się stamtąd? Stąd? Znaczy?
No tak.
Zajebiście, naprawdę? To dlaczego on był smutny? To jest... A bo ty bez... A może ty mu powiedziałeś, że to jest prank.
Nie, nie powiedziałem mu, że to jest prank.
Ty lubisz, jak się ludzie cieszą, a potem nagle im powiesz, bum, to jest prank i oni są smutni.
Wiolka, to nie jest prank. To nie jest prank. To nie jest prank, naprawdę.
Przysięgasz mi?
Przysięgam ci. On był smutny, bo się mu spodobał ten dom, nie wiem dlaczego.
No ale to jest...
I myśli, że od następny będzie gorszy. A następny to jest pieprzona perełka.
W końcu nowe miejsce, już domem trochę ludzie żygają, nie? A, jedzie.
No nie wiem, niektórzy są do niego przyzwyczajeni, nie?
Tam. Dobra, no to co, kiedy jedziemy? Idziemy, mamy się już pakować? Muszę jechać do domu swojego.
Nie, jeszcze nie, spokojnie, spokojnie, Wiolka. Za 10 dni około.
O!
Spokojnie. Nie sądziłem, że aż tak się cieszysz.
No co ty, no co, kto by nie chciał mieszkać w rezydencji? No co, nie chciałbyś mieszkać?
Kangur?
A, zajebiście! A by miał własny pokój?
No tak, no tak.
Tak? A ile to jest pokoi?
Dużo.
O! No to co? A ty ciekawe, co ja mamie powiem. Ale dobra, ale dobra, ale dobra.
Ale wiesz, że będziesz musiała totalnie zostawić swoje obecne życie. Zdajesz sobie sprawę.
Ale ja i tak już zostawiłam do nagrywania swoje obecne życie. No powiedz mi, co ja robię oprócz siedzenia tutaj? No powiedz mi.
No dobra, no w sumie może i masz rację, no dobra.
No ja już tak wszystko zostawiłam.
Dobra, pamiętaj, żeby nikomu nie mówić, tak?
No dobra, ale Boże, naprawdę, dziękuję!
Jezu.
Dziękuję! Dobra, dobra, idziemy.
Mały, czekamy na Karinkę. Karince musimy powiedzieć, tak? Świniak, zobacz, czeka na ciebie.
A co to za niespodzianka?
Chodź, przejedziemy się, to ci powiem.
Ale bez cabrio, nie chcę otwieranego dachu, bo mi włosy rozwieje. Co, zadowolony jesteś z siebie?
Ale no dobra, no dobrze wyglądasz, Karinka, no co ty?
<laughs> No, znakomicie, cudownie, pięknie.
Zaraz ci powiem coś, co cię zbije z nóg, także przyda ci się lekkie orzeźwienie, uwierz mi, Karinka.
Świetnie, znakomicie.
Wybornie?
Bardzo.
Karinka, jesteś gotowa?
Na fryzjera?
Na fryzjera nie.
A na co?
Siadaj.
Czemu mam siadać? Nie pchaj mnie.
No, no musisz usiąść.
Nie.
Siadaj.
Nie będę siadać na tym złomie. Jeszcze się...
Na złomie bez przesady, to jest nowiutkie autko.
No, właśnie widzę.
No naprawdę.
Jeszcze się zapadnie.
No co ty, aż taka tłuściutka nie jesteś. Dobra, w każdym razie.
Tak.
Podoba ci się obecny dom?
Już tam długo mieszkamy, ponad 5 lat.
A nie 3?
Jak 3 lata to nagrywamy. W 2015 chyba, tak?
Jak już to 2015 chodzi w 17 się wprowadziliśmy, tak.
Czy 2016? Nie. Nie.
Tak.
No to muszę cię poinformować o czymś.
Sprzedałeś dom? Kupiłeś mi mieszkanie?
Nie. Kupiłem rezydencję, przeprowadzamy się.
<laughs> Rezydencję. Już widzę tą twoją rezydencję. Tak samo jak mówię, że to auto jest fajne.
Naprawdę, kupiłem rezydencję.
To ta rezydencja pewnie jest tak samo fajna jak to auto.
No nie! Kupiłem rezydencję.
Kupiłeś.
Kupiłem rezydencję.
Tak?
No.
I co?
No i przeprowadzamy się tam.
Sami?
No nie, no wszyscy się przeprowadzają.
Ze świniakiem znaczy się i kotami.
No tak.
No, to fajnie, w końcu będziemy mieli trochę prywatności.
Ale w sensie wszyscy się przeprowadzają.
W sensie Wiolka i cała reszta też.
No tak.
Co mam ci powiedzieć? Myślałam, że jak rezydencja, no to będziemy sami.
I co?
No cieszyłabym się, gdybyśmy byli sami.
I co, to jest cała twoja reakcja, tak? Na to, że jest rezydencja za 10 baniek?
No fajnie, no. W końcu będę mieszkała w odpowiednich warunkach stworzonych dla mnie.
No co ty gadasz? No Karina, no ja myślę, ale co, ani jupi, ani supi, ani nic?
Jupi!
Serio?
Wiesz, że mnie trudno zaskoczyć.
Aha, czyli cię w ogóle nie zaskoczyłem, tak?
Nie no, zaskoczyłeś, ale no...
Nie, no to jest normalne, idziesz sobie, a tak jak po bułki do sklepu, no idziesz sobie, a poproszę tą rezydencję.
No tak.
Tak?
Mhm.
No w moim wykonaniu to może jest normalne, ale
Nie no, cieszę się bardzo. No ale gdzie? Daleko stąd?
500 kilometrów stąd. Nie będziesz widziała mamusi przez rok, 2, 3.
Tak, na pewno.
Będziesz odizolowana od rzeczywistości.
Tak? Zamkniesz mnie tam? Jak księżniczkę?
No jak księżyczkę na wieży, no.
Tak? Na wieży?
No.
A smok będzie?
No smok to chyba małpa tylko będzie pilnować.
Mhm.
Dredziasta.
Małpa trzecia.
Ale wieżę mogę ci wybudować. Obok rezydencji.
Może.
Czyli to jest cała twoja reakcja, tak?
Ale to co, nie wiem, mam się cieszyć, mam klaskać.
W ogóle się nie pytasz.
O co?
No czy wszyscy się zgodzili do tej pory?
No Wiolka pewnie się posikała z radości. Mariusz, nie wiem, miał dziwną minę, ale może tak mu kazałeś grać.
Nie, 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 nie. On w ogóle jakiś dziwny jest. Powiedział, że się utożsamił z tym domem i w ogóle, że będzie tęsknił za tym domem.
No jak można się z domem utożsamić?
No właśnie też nie rozumiem tego, jak można się utożsamić z domem. Dom to dom. To ludzie tworzą dom tak naprawdę, a nie sam dom. No ale tamta rezydencja będzie fajna. Po prostu fajni ludzie w fajnej rezydencji. A oprócz dredziarza i Wiolki, no dobra, no ale reszta się klasyfikuje.
A komu jeszcze musisz powiedzieć?
Komu jeszcze muszę powiedzieć? Szoferowi i dredziarzowi. No i Złotej Rączce, ale nie mamy z nim kontaktu. No co, szoferku, zostałeś tylko ty.
Tylko ja? No dobra, najlepsze na koniec, nie?
Znaczy, jeszcze Hubert.
A, Hubert.
Ale on nie jest wcale najlepszy, także tak, takimi kategoriami.
No, czyli ja.
A gdzie on w ogóle jest?
Chyba na dole w studio.
Dobra, chodź na taras w każdym razie.
Nie wiem, nie wiem. No dobra. A w sumie jak oni już wiedzą, to może przy nich. No dobra.
Dobra, wolę jednak, żeby Hubert na pewno tego nie usłyszał.
No dobra. No, to co?
Słuchaj, podoba ci się ta chata? Ta za tobą.
No, podoba mi się.
To słuchaj, będziemy mieć lepszą.
Lepszą?
No, wziąłem rezydencję.
Jaką? Jaką rezydencję?
No, rezydencję.
A gdzie? W Szczecinie?
Nie, 500 kilometrów stąd.
500 kilometrów stąd?
500 kilometrów stąd.
Jaja se robisz?
Nie no, na serio, 500 kilometrów stąd wziąłem rezydencję. I się przeprowadzamy wszyscy.
Kiedy?
No nie wiem, 10, 8 dni, 9, 7, nie wiem ile dokładnie.
Ty chcesz się teraz przeprowadzić?
No tak, no nie wiem, rok, 2, 3.
Na ile? Na rok, dwa, trzy.
No nie wiem ile dokładnie.
I czemu w ogóle nie spytałeś nas o zdanie? Co sądzimy o tym?
A czemu ja mam was się pytać?
No bo jedziemy z tobą chyba, tak?
No przecież tworzycie kanał. No tak.
No i jak mam z tobą pojechać, jeżeli ja mam tu przyjaciół, mam dziewczynę, no wszystko mam tutaj, rodzinę. Jak ja mam z tobą pojechać gdzieś 500 kilometrów stąd? I co, mam telefonicznie do wszystkich? No hej, kocham cię, moja dziewczyno, Malwinko kochana.
No to możesz wziąć dziewczynę.
A rodzina co? Mam tak ich zostawić, powiedzieć elo, elo, spierdzielam sobie gdzieś tam 500 kilometrów stąd, jestem youtuberem.
No trudno, no jesteś youtuberem. Jesteś youtuberem, no. No stary, jesteś youtuberem.
Ale to, że jestem youtuberem, nie znaczy, że ja powinienem mieszkać gdzieś w piździe.
No ale stary, jesteś youtuberem!
No i co? Mogę być youtuberem w Szczecinie, mogę być, no, tutaj.
To czyli co, że nie jedziesz?
No nie wiem, no wystarczyło, fajnie by było, jakbyś mnie poinformował wcześniej troszkę, co?
Ale ja sam o tym nie wiedziałem. Wziąłem to z dnia na dzień.
Jak sam o tym nie wiedziałem, no.
Wziąłem to z dnia na dzień, tą chatę.
No co, ktoś ci powiedział, no weź tą chatę, stary, weź, fajnie będzie i co? A ty, dobra, co wezmę, ha!
Nie, po prostu Nie, stary, stwierdziłem, że po prostu rozwiniemy się to bardziej. Będziemy mieć większy zasięg w końcu i potrzebowaliśmy tego kroku.
No nie wiem, mi wystarczy ten zasięg, co jest, a poza tym ten dom nie jest zły, no. Co tam będzie lepszego?
No nie...
Co?
Wszystko. To jest nowoczesny dom.
Co wszystko? No i co, tutaj możesz zrobić remont równie dobrze? No bez sensu totalnie. Mi się nie chce.
Jak bez sensu? Ta chata jest 3 razy mniejsza.
No i co? Ja i tak tu nie mieszkam.
No i co? No właśnie, a tam a właśnie chciałbym, żeby wszyscy zamieszkali razem.
No co, mogę dojeżdżać, tak? I co, mam mieszkać z Wiolą, z Hubertem i ze wszystkimi tymi downami?
Aha.
No co, myślisz, że ja wytrzymam z wami wszystkimi pod jednym dachem?
No ale przecież tworzymy razem kanał.
No rozumiem, ale przecież to będzie nienormalne.
Stary. Jakie nienormalne?
Przecież ja będę się tam denerwował strasznie.
Stary, musisz podjąć decyzję.
Przecież z tymi debilami się nie da wytrzymać tyle czasu. Rok, dwa? Może jeszcze powiedz, że do końca życia sobie tam zamieszkamy i będziemy sobie wspólną rodzinkę tworzyć.
3.
Co?
Stary, to ja zainwestowałem kasę, naprawdę bardzo dużo pieniędzy.
No ale, no dobra, ale mogłeś poinformować nas wcześniej, co sądzimy i co ty, ale jeden telefon, 5 minut wystarczyło.
Stary, ale stary!
Ej, Oskar, słuchaj, jest plan kupić chatę, czy coś tam zrobić z nią, no nie, wyprowadzić się 500 kilometrów. Co o tym sądzisz, bo w sumie jest taka okazja fajna i w ogóle. Wystarczyło tyle zrobić. Ja bym ci powiedział, nie no, średnio mi to pasuje, ziomuś, nie?
No ale no cóż, no decyzja jest podjęta, mamy chatę.
Nie wiem, nie chcę, nie, dobra.
A co ty robisz?
Ale co oni powiedzieli wszyscy?
No, że się zgadzają.
To małpy. Oni na wszystko się zgodzą. Zrobisz, powiesz cokolwiek, oni na wszystko się zgodzą. Dobra, idź dredziarzowi, to powiedz i zostaw.
Ale stary, ja muszę mieć twoją odpowiedź.
No, nie chcę, nie no.
Że co? Stary, to jest <laughs> twoja przyszłość.
Nie wiem. No ale jak mam zostawić dziewczynę, mam zostawić rodzinę?
No to weź dziewczynę. Ze sobą.
No nie wiem, no. Nie wiem, nie chcę zbytnio się przeprowadzać, no czegoś.
Stary, to jest twoja przyszłość.
Nie wiem, muszę to...
Czyli co, wypisujesz się z kanału?
No nie chcę się wypisywać z kanału. No nie wiem, muszę to przemyśleć, no.
Stary, to jest twoja życiowa szansa.
No dobra, ale no i tak muszę się to przemyśleć, no. Pewnie się przeprowadzę, znając życie, no ale z wielkim bólem serca. No nie, następnym razem powinieneś powiedzieć.
Nie wiem, myślałem, że to jest super niespodzianka i że...
No dobra, ale powinieneś jednak powiedzieć, nie? Wcześniej. Zanim podpisałeś umowę całą. Wydałeś szmal cały. No powinieneś, nie? Moim zdaniem.
Okej, jeżdżę po mieście jakoś od 2 godzin, a tak naprawdę ostatnio nagrywałem jakoś 5-6 godzin temu, ale nie mogę po prostu znaleźć dredziarza, bo wyszedł po prostu i nie wrócił do domu. Mam podejrzenia, gdzie może być, dlatego tam już jadę. Mam nadzieję, że go znajdziemy, bo tak naprawdę chciałem zobaczyć jego reakcję. I wiem, że wy również chcieliście zobaczyć jego reakcję, jak zareaguje. Czy będzie zły, czy będzie szczęśliwy, czy będzie to wyglądać zupełnie inaczej. Nie wiem, jeżeli myślę dobrze, gdzie jest, to zaraz się z nim widzimy. I cóż, no i nagramy jego reakcję. Dredziarz?
Jest, kompadre, kompadre, siema, co jest, co tak długo? Tak długo mam czekać?
Co długo?
Jeszcze z taką furą? Człowieku, kurde, klata, czemu?
Ale człowieku!
Czemu tak długo?
Na co ty czekasz, jak ty nawet nie powiedziałeś, gdzie ty jesteś?
Ty się w głowę pierdolni. Co ty?
Ale, no, co, nachlałeś się?
Co? No i czemu? No przecież chyba wiedziałeś, gdzie jestem, czy nie?
Ale, no właśnie
Czy się pogubiłeś? No taką furą też bym się zgubił, nie? Taką furą też bym się zgubił.
nie wiedziałem, gdzie jesteś, bo mi nie powiedziałeś, gdzie jesteś.
Dobra, dobra, wsiadam.
Wychodzisz z chaty i nic...
Byłem tutaj, się zawieruszyłem na jakiejś melince jednej, ale nieważne.
Ale tu? Ładnie.
Zawieruszyłem się, biegałem dzisiaj po mieście. Dzisiaj byłem wszędzie, nie? Dzisiaj byłem wszędzie. A co ty nie otwierasz mi jeszcze? Proszę mi otworzyć.
Ja nawet nie wiem, jak tu się otwiera, szczerze mówiąc.
No otwórz!
Dobra, nieważne.
Otwórz!
No nie wiem, jak się otwiera, wskakuj przez ten. Czekaj. Wskakuj, po prostu wskakuj.
Chyba sobie żartujesz.
Wskakuj.
A jak wskoczę, to tak fajnie odjedziesz?
No, tak, fajnie odjadę, no, dawaj.
Eszkere! Kurwa! Zawieruszyłem się, ale dobra, no mów. Mów, mordo, no co się stało?
Jesteś gotowy, tak?
No jestem gotowy, nie?
W 100% gotowy. Dobra, słuchaj.
Co jest?
Sprawa wygląda w ten sposób.
No, ale już widzę pierwsze zmiany, no to już mnie cieszy.
Dobra.
Co jeszcze? No te niespodzianki.
Dobra, mamy rezydencję.
Kocham te kanałowe Co?
Mamy rezydencję.
Rezydencję?
Rezydencję.
Jaką rezydencję?
Rezydencję 500 km stąd.
W Warszawie?
Nie w Warszawie.
A gdzie?
Blisko.
W sensie? Ale no powiedz mi, to obok Warszawy?
Blisko.
Ale blisko, blisko Warszawy, tak, ale na oko, tak bliżej niż mniej, tak?
No blisko. Ale cieszysz się? Bliżej niż mniej.
A, będę jeździł, będę kurde się woził wszędzie, po całym mieście, będę robił przelotki. W jakiej rezydencji? Co to jest za rezydencja? Powiedz mi, bo ja mam już tyle emocji, o co ci chodzi?
No zobaczysz za 10 dni.
Ale serio się przeprowadzamy? Przeprowadzamy się z tej meliny wsiurskiej, z tego najgorszego miasta, no z twojej chaty meliniarskiej, wieśniackiej, z tej niziny.
Ale jakiej meliny? No co ty gadasz w ogóle?
Tragedia! W końcu jakieś nowości, ileż można! W końcu pozbędziemy się tej aury? Tego kurde nieprzyjemnego klimatu?
Jakiego nieprzyjemnego klimatu? Co ty w ogóle pieprzysz, człowieku?
No wkurwia mnie twoja chata, w ogóle umiejscowienie daleko od miasta, wszystko mnie irytuje. Nie mogę tak patrzeć. W końcu coś grubego, w końcu Ameryczka! Spójrz na to! Spójrz na to! W końcu coś jest! W końcu zapragnęłeś czegoś więcej niż tylko jakaś chata w Polsce, ale to i tak nie będzie to samo. To i tak nie będzie Ameryczka, ponieważ będziemy w Polsce, tak?
No tak, no.
Ale już po amerykańsku.
Ale już jest więcej. Już przekraczamy ten próg, ten limit, w którym po prostu możemy się bardziej poczuć, tak?
No ja nigdy się nie poczułem, no ale ty chyba...
Ja się poczuję, bo mam taką ochotę i będę się poczuwał.
Już się poczułeś, dredziarz.
No i będę się poczuwał, ile będzie mi się podobało. Dlaczego? Bo mogę się poczuć, bo wjeżdżam na salon i robię Ameryczkę. Woohoo! W końcu się pozbywam tych wspomnień i tego wszystkiego. Znaczy, wiesz co, wspomnień jak wspomnień, ale w końcu coś się zmieni. Czujesz tą świeżość? Czujesz ten kanał? Czujesz ten prestiż?
Dobra.
Przyspiesz tą furą! Przyspiesz to! Widzisz ten prestiż, szmato! A tak jest, nowości!
No cóż, dziękuję Państwu za obejrzenie tego filmu.
Ja nie mogę, uważaj!
Reakcje były fajne. Dobra, jest dobrze. W każdym razie dziękuję Państwu za obejrzenie tego filmu. Widzimy się już w następnym odcinku. No i cóż, mam nadzieję, że reakcje się podobały, bo chata będzie konkretna. Ja już nie mogę doczekać się przeprowadzki.
Ja też! Oh yeah! Jesteśmy na siebie skazani, stary.
No niestety.
No niestety, o, jak mi przykro!
Do zobaczenia Państwu.
<laughs>